Zima w tym roku okazuje się być dla nas bardzo łaskawa i wyjątkowo nie sypie nam śniegiem. Natomiast my znajdujemy się dziś na tematycznej imprezie organizowanej przez Audi o paradoksalnej nazwie Zimowy Narodowy.
Narodowy dlatego, że znajdujemy się na Stadionie Narodowym, który mogliśmy oglądać w pełnej krasie w czasie ubiegłych Mistrzostw Europy w piłce nożnej w 2012 roku.
Jesteśmy tu dzisiaj, by zaprezentować Wam dwa zupełnie różne samochody, dwie zupełne indywidualności.
Z dwóch zupełnie innych światów, a na dodatek jest nas dwóch.
Zatem Marcin Wleźlak
I Łukasz Zaczynski.
zapraszają Was na taki odcinek specjalny.
Zapraszam.
Listen to the fever of the glitter bomba. Listen to the tingle of the sweetest blonde. Shaking her tail feet and drink a beater strong. I got a high strength feeling like a beaver bomb. Ah, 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 ah.
Audi RS5 to styl, pasja, sport i moc. Pod tymi czterema określeniami kryją się doskonała dbałość o detale, minimalistyczne, niestarzejące się linie nadwozia oraz ogromna moc napędowa przenoszona na wszystkie koła. Dziś liczy się jednak tylko RS5. Nie patrzymy na praktyczność, wyplujmy to słowo i zapomnijmy. Dziś wszystkie oczy kierujemy na design i moc. To podstawa.
Nadwozie sprawia wrażenie wykonanego z jednego kawałka blachy. Załamania są delikatne, kształty minimalistyczne, ale nie nudne. W porównaniu do cywilnego A5 brat z przedrostkiem RS ma bardziej wydatne, napompowane błotniki. Tu widzisz jeszcze 20-calowe olbrzymie pięcioramienne felgi ze stopów lekkich. Przednie, przemodelowane zderzaki chwalą się wielkimi wlotami powietrza. Pomiędzy reflektorami patrzy i zasysa wszystko, co przed nim wielki charakterystyczny grill single frame. Z tyłu widzisz nowoczesne lampy w technologii LED, duży dyfuzor oraz dwie końcówki rur wydechowych. Po zajęciu miejsca czuć zapach skóry we wnętrzu i dreszczyk emocji. W końcu zaraz dodasz gazu i uwolnisz konie mechaniczne spod maski tego potwora. Nerwowo ściskasz grubą, spłaszczoną u dołu kierownicę z emblematem RS.
Patrz na wskazówki prędkościomierza i obrotomierza usytuowane na ciemnych tarczach z elementami RS i wiesz, że to one liczyć się będą teraz najbardziej.
Szybki rzut oka na gałkę skrzyni biegów, fotele, na pasy, bo muszą być zapięte, inaczej sumienie i samochód nie da ci spokoju. Przypominasz sobie, ile ten samochód ma koni, przez co dostajesz wypieków na twarzy. Jednak sportowe fotele z mocnym trzymaniem bocznym szybko cię przytrzymują i nie pozwalają uciec. Zaczynamy.
Jadąc tym samochodem mamy ochotę aż krzyczeć, ponieważ dźwięk, który wydobywa się z tych dwóch podwójnych końcówek rur wydechowych, również pochodzi z silnika wolno ssącego V8 4.2T 4.2 FSI. Z silnika, który znamy z super samochodu Audi R8 na przykład, tak? Dodatkowo niesamowite są te strzały z wydechu, które można tutaj usłyszeć. No, proszę bardzo, normalnie Armagedon się dzieje za nami. Coś tam ewidentnie wybucha.
Dokładnie, niesamowite.
Moc silnika to 450 koni mechanicznych. Generuje on na dodatek 430 Nm momentu obrotowego, który dostępny jest w zakresie od 4000 do 6000 obrotów na minutę. Spalanie 38,5 litra na 100 km, ale tam nieważne.
To kupując... Oj tak, przyspieszenie w tym samochodzie czuć od razu i dosłownie po kilku takich mocnych przyspieszeniach aż kręci się w głowie. Naprawdę niesamowite uczucie. Nasza głowa, miednica i chyba całe ciało dostaje tak w kość od tych...
Non stop takie uderzenie w plecy, nie?
Tak, uderzenie w plecy.
Jakby mnie ktoś karał za coś po prostu.
Dokładnie. Twarde, kubełkowe, regulowane w wielu płaszczyznach fotele. Naprawdę tutaj się przydają.
Aż nawet aparat wchodzi w drgania od tego przyspieszenia, tak boi się.
Tak, aż się boimy, jaka to jakość będzie, ale jeszcze nie mieliśmy takiej sytuacji, naprawdę to wszystko tutaj drży. Do setki przyspieszymy w 4,9 sekundy. Jest to naprawdę niesamowity wynik. Ten silnik daje naprawdę olbrzymią frajdę z jazdy i
To prawda.
naprawdę przy takim przyspieszeniu czuję, jakby mi brakowało tlenu i potrzebowałbym skafandra kosmicznego. Jest to naprawdę przyspieszenie wgniata
To jeżeli chcemy, żeby ten samochód był inny, to możemy sobie po prostu zmienić jakby jego nastawienie do życia, nastawienie do świata poprzez system Audi Drive Select. Tutaj przebieramy pomiędzy na przykład największy efekt daje Dynamic i Comfort. Comfort zmienia nam dosyć znacznie
dźwięk układu.
dźwięk układu wydechowego. Tam są takie klapki, one się zasłaniają. Teraz właśnie zmieniłem na Comfort. Widzicie? Jest znacznie, jest cicho i spokojnie.
Jest cicho, jest spokojnie, nie ma tego pazura teraz.
A teraz zmieniam na Dynamic i no i właśnie.
Widać różnicę.
Uo.
Oh my god!
Naprawdę tym samochodem można porządnie. Szczerze mówiąc, powiem wam to, jaki prosty chłopak z Łodzi, który, no, można powiedzieć, spełnia swoje marzenia razem z Łukaszem. Że gdybym miał ten odcinek poprowadzić, mówiąc tylko to, co myślę, to nie nadawałby się do emisji.
Dzisiaj testujemy samochody, znaczy testujemy, jeździmy samochodami, które są z zupełnie innych światów.
Oraz prezentujemy wam samochód, tak.
Prezentujemy, tak? Z zupełnie innych światów i właśnie to chcieliśmy podkreślić, tak? Nie chcieliśmy wam dzisiaj gadać o bagażnikach, o spalaniu, o tym, ile jest uchwytów na kubki, czy w schowkach mieści się, nie wiem, kilo marchewek, jak to kiedyś u mnie było.
O pojemności czegokolwiek, tak. Czy asfalt.
<laughs> Czy jest bardzo wygodnie na fotelach? Jest wygodnie, tak? Bo są mocne, znaczy trzymają ciało, są super, tak.
Można je jeszcze je ścisnąć, tak.
No o to chodzi tutaj. Chodziło o to, żeby pokazać wam, że auto jest mocne, że jest szybkie, że jest piękne.
Że jest niesamowite.
I to, czego chyba nie trzeba powiedzieć, nie trzeba dodawać, drogie. <laughs> Ale
Przez spalanie, o którym mieliśmy nie mówić, jazda też jest droga, ale kto naprawdę liczy z takimi drobnymi kosztami jak paliwo przy zakupie takiego samochodu, nie oszukujmy się.
za to się płaci. Dokładnie. Macie quattro, macie kupę koni mechanicznych 450 i naprawdę możecie tutaj poszaleć.
Myślałem, że macie kupić. A teraz cisza. Nadszedł czas na A8. Na dodatek A8 wersji długiej. Długiej jak lang. A8 to już nie są żarty. To auto super luksusowe i wszystko musi być w nim wyjątkowo dobre. Materiały, detale, luksus. To wszystko sprawia, że jadąc tą limuzyną czujemy się wyróżnieni, a stojąc przy niej zdajemy sobie sprawę z jej monumentalności.
Z zewnątrz auto jest bardzo stonowane i spokojne, jak słoneczny poranek. Przód w stosunku do poprzednika został przemodelowany. Spójrz na reflektory, które odgrywają tu pierwsze skrzypce. Lampy typu Audi Matrix LED pokazują prawdziwy spektakl.
Maska prezentuje bardziej wyraziste przetłoczenia, a grill jest jeszcze bardziej elegancki.
Z tyłu widzimy bardziej masywne linie. Widać, że mamy tu do czynienia z szerokim i masywnym samochodem.
Końcówki układu wydechowego są prostokątne, co dodaje elegancji, a chromowana listwa łącząca lampy tworzy bezpośrednie odniesienie do klasycznych limuzyn.
W limuzynach tej klasy nie liczy się aż tak bardzo zwiewność i lekkość bryły. Tu wszystko ma prezentować status i dlatego właśnie Audi nie ukrywa, że jest to długa, ogromna limuzyna.
Jak już mówiłem, to samochody z innych światów, mówiące w innych językach, a spowinowacone ze sobą tylko przez dalekich krewnych. W RS5 walczymy o każdą sekundę,
W A8 o każdą godzinę i to wcale nie dlatego, że auto ma słaby silnik i nie potrafi przyspieszać.
tylko dlatego, że chcemy w tych wnętrzach zostać na dłużej i to oczywiście na tylnej kanapie. Dotyk miękkiej skóry, mnóstwo przestrzeni pozwala myśleć, że jesteśmy tu naprawdę kimś. Czuć tu styczność z dobrymi materiałami i wysoką jakością. Wszystkie zalety Audi zostały tu mocno podkreślone.
Każdy materiał wykończeniowy jest prawdziwy i autentyczny. Nie ma tu miejsca na żarty i brak skrupulatności.
Siedzimy na tylnym fotelu, mamy elektryczne regulowanie, funkcję wentylacji i masażu.
Pod maską naszej A8 kryje się silnik 4.2 TDI o mocy 385 koni mechanicznych. Bezpośredni wtrysk oraz turbosprężarka gwarantują wysokie osiągi.
Moc układu napędowego przenoszona jest na cztery koła poprzez quattro. Stały napęd na obie osie jest realizowany przez centralny mechanizm różnicowy, który dostosowuje się do warunków drogowych. Gładką pracę oraz komfort jazdy zawdzięczamy również ośmiostopniowej automatycznej przekładni biegów.
Udział w uzyskaniu odpowiedniej dynamiki ma tu nie tylko silnik, ale również nadwozie Audi Space Frame, które zostało wykonane z aluminium.
Ten odcinek nie jest po to, by mówić o rozsądku, spalaniu czy ilości gramów CO2 wydzielanych do otoczenia. Chcemy przybliżyć Wam ten model i sprawić, byście go chociaż trochę poznali.
Teraz, gdy zobaczycie nowe A8 jadące po ulicy, będziecie już mniej więcej świadomi tego, jak czuje się osoba zasiadająca na tylnych fotelach.